Dobry, czy do Mai się dodzwoniłem?
Kurwa, dwa razy kurwa dzwonisz i się pytasz to samo, kurwa?
No?
Popierdolę jesteś czy co? A, a ty na chuj dzwonisz co chwilę.
A co pan taki wulgarny? Bo ja szukam Mai.
To szukaj, kurwa, gdzie indziej.
Maja to najczęstsze imię, które nadawano dziewczynkom w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, więc spróbuję zadzwonić do Mai, aż się do niej dodzwonię.
Halo?
Czy mogę z Mają rozmawiać?
Pomyłka.
A, przepraszam.
Halo?
Czy dodzwoniłem się do Mai?
Gdzie?
Do Mai.
Nie, nie, to firma zegarmistrzowska.
Czy do Mai się dodzwoniłem?
No chyba pogłośniej za bardzo.
A, to przepraszam. A mogła być Maja, nie odebrała.
Halo?
Czy mam Maję przy telefonie?
Maję, ale jaką Maję?
Ale to pomyłka.
Numer obecnie jest zajęty.
Halo?
Maja?
Być może na którymś ogłoszeniu jestem Maja, nie wiem. Ogólnie Edyta.
A, czyli nie Maja. A, to przepraszam. Ogłoszeniu? Nie odbiera.
Nie, nie, pomyłka.
A, przepraszam.
Nie, no to nie jakaś pomyłka.
A, to przepraszam. Ej, odrzucili mnie.
Niedostępny. Niedostępny. Poczta głosowa. Niedostępny.
Kurde.
Halo?
O, cześć Maja.
Nie.
A, to pomyłka, przepraszam.
Tu poczta głosowa.
Halo?
Dzień dobry, czy Maja?
A nie, nie, nie. To To jest pomyłka jakaś.
A, to przepraszam.
Kownik, do którego...
Dzień dobry, czy do Mai się dodzwoniłem?
Kurwa, dwa razy kurwa dzwonisz i się pytasz to samo, kurwa?
No?
Popierdolę jesteś czy co? A, a ty na chuj dzwonisz co chwilę.
A co pan taki wulgarny? Bo ja szukam Mai.
To szukaj, kurwa, gdzie indziej.
Halo?
Cześć Maja!
Nie, nie jestem Maja, ale mogę być Maja.
A nie, to nie, ja szukam prawdziwej Mai. Dzień dobry, czy do Mai się dodzwoniłem?
Nie, pomyłka. Słucham?
No cześć, ty pewnie jesteś Maja.
Nie.
Dzień dobry, czy przy telefonie jest Maja?
Dzień dobry, Marta.
Proszę o kontakt w celu umówienia się na masaż.
Dzień dobry.
Do Mai się dodzwoniłem?
Tak.
Naprawdę ma pani na imię Maja?
Naprawdę.
Ale fajnie, znalazłem Maję. A skąd pani jest?
Ale...
Ty rozłączyła się. <laughs> No i jak widzicie, po tylu próbach udało mi się dodzwonić do Mai.